Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem zapraszam Was na podsumowanie kwietnia. W ubiegłym miesiącu udało mi się przeczytać osiem książek, natomiast w tym filmie usłyszycie o siedmiu, z tego względu, że czytałam czerwcową premierę w P D F-ie, więc jeszcze o tej książce po prostu powiedzieć Wam nie mogę, ale na pewno w niedługim czasie o tej książce ode mnie usłyszycie. Kwiecień był naprawdę bardzo dobrym miesiącem, jeśli chodzi o czytanie, o książki, o dobre historie. Będą tutaj przede wszystkim pozycje, które myślę, że przypadną do gustu wielu osobom, szczególnie książka pierwsza, o której za moment Wam opowiem. I tą pierwszą książką jest Spacerujący z książkami. Jest to tak piękna książka, tak otulająca, tak pokrzepiająca, że nie jestem w stanie wyobrazić sobie, żebyście tej książki po prostu nie przeczytali. Karl jest niezwykłym księgarzem. On dostarcza książki swoim klientom osobiście, on zna ich gusta czytelnicze, doskonale wie, jaka książka może się tym osobom spodobać i z tego względu zyskuje po prostu sympatię. Natomiast jakby nie wchodzi do ich prywatnego życia. On rozmawia z nimi tylko i wyłącznie na takie książkowe tematy. I pewnego dnia dołącza do niego Sasza, dziewczynka rezolutna, która postanawia po prostu towarzyszyć Karlowi w tych, w tych spacerach książkowych. No ale trzeba wiedzieć, że Karl nie do końca lubi dzieci, bo nie potrafi z nimi rozmawiać, nie potrafi jakby wcielić się w ich skórę, bo nigdy dziecka nie miał. Ale uważam, że Karl i Sasza tworzą niepowtarzalny duet i to duet nie do podrobienia. A nie sądziłam, że ta książka aż tak mi się spodoba. Um, od początku do końca byłam zaangażowana w życie i w spacery Karla, w jego rozwijającą się relację z Saszą oraz z jego klientami. No, miód na moje serce. Dałam tej książce finalnie cztery i pół gwiazdki na pięć, dlatego że początek troszeczkę mnie nużył i ten ton był może taki lekko patetyczny. Natomiast um, im dalej w las, tym lepiej i książka okazała się naprawdę strzałem w dziesiątkę i tylko takie książki o książkach chciałabym czytać. Bardzo, bardzo Wam ją polecam i mam nadzieję, że ją przeczytacie. Drugą kwietniową książką jest powieść historyczna Uciekinierka i Ułan. Jest to moja pierwsza taka powieść historyczna w dorobku czytelniczym i na pewno nie ostatnia, natomiast tylko takie powieści historyczne chciałabym czytać. Jest to powieść historyczna po prostu z krwi i kości. Tutaj um, ten okres panowania Stanisława Poniatowskiego w Polsce świetnie oddają stroje, e, oddaje klimat, te bale e, wystawne, to jak ze sobą bohaterowie rozmawiają oraz te wojny, e, które gdzieś tam w pobliżu jednak się toczą. Głównymi bohaterami e, są Emily i Antoni.
To dwójka, która różni się chyba na każdej możliwej płaszczyźnie, ale ja tutaj o nich więcej Wam powiedzieć nie mogę, nie chcę o tym mówić, dlatego że mm, ta para jest dla mnie swego rodzaju zaskoczeniem. Bardzo podobało mi się to, jak ta relacja ich się rozwijała. Finalnie dałam tej książce cztery gwiazdki na pięć, dlatego że wiem, że te tomy kolejne mogą być lepsze i nie chcę tak na sam początek dawać piąteczki, bo później nie będę mogła jakby odnieść się do tomu pierwszego i zobaczyć, czy coś tutaj poszło w dobrą stronę, czy coś poszło w złą stronę i czy rzeczywiście na przykład ten pierwszy tom zasługiwał na piątkę. Więc według mnie to książka dobra, naprawdę dobra, zasługuje na czwórkę, zasługuje na rozgłos. Um, oczywiście ja wiem, że nie wszystkim te klimaty mogą się spodobać, bo powieści historyczne są specyficznym tworem i to też trzeba lubić, trzeba wejść w tą powieść. Ja nie czytam takich powieści historycznych i bałam się, szczerze mówiąc, że ta książka nie przypadnie mi do gustu, że będę się męczyła, ale, ale tak nie było. Naprawdę polubiłam się z bohaterami, polubiłam się z piórem Joanny Wtulich, tak, Joanny Wtulich i na pewno sięgnę po jej poprzednią serię, czyli trylogię lwowską. No i mam nadzieję, że kolejne tomy będą jeszcze lepsze, że będę mogła również się nad nimi zachwycać. Jeśli szukacie powieści historycznej z krwi i kości, gdzie autorka genialnie oddała mm, klimat i w ogóle okres panowania Poniatowskiego, sięgajcie śmiało, macie moją rekomendację. W kwietniu również dużo czytałam książek elektronicznych, nawet więcej wyszło niż książek papierowych, bo, bo e-booków przeczytałam cztery, trzy w papierze, no i plus P D F, czyli można powiedzieć, że pięć książek elektronicznych. I tym pierwszym e-bookiem jest Twój Carter. Jest to książka, która odmurzyła mnie totalnie. Czegoś takiego potrzebowałam w tym momencie, w którym po tą książkę sięgnęłam. Opowieść o kobiecie i mężczyźnie, którzy tak naprawdę przyjaźnią się od podstawówki, czwartej klasy podstawówki. Natomiast oni starają się, żeby to była tylko i wyłącznie przyjaźń, nie wchodzą w jakieś takie głębsze relacje miłosne wobec siebie. I kiedy wchodzą w nowe związki, to nigdy im się te związki nie udają, bo zawsze e, dzwonią do siebie. No a możemy się domyślić, że mm, czy partnerzy tej dziewczyny, czy partnerki Cartera nie do końca e, rozumieją to, że oni się przyjaźnią i ze sobą rozmawiają. No i pewnego dnia dochodzi do e, takiego punktu kulminacyjnego, gdzie ta dwójka mm, idzie na całość. I też nie do końca mm, zdają sobie z tego sprawę, że naprawdę e, Coś ich łączy i to nie od dzisiaj, tylko od wielu, wielu lat. I powiem Wam, że mimo że ta książka jest może trochę schematyczna, może jest przewidywalna, to mi to totalnie nie przeszkadzało. Z tego względu, że ja się przy tej książce naprawdę bardzo, bardzo dobrze bawiłam. Ja od romansów nie oczekuję jakiegoś takiego efektu wow. Przede wszystkim tak, takie książki mają mnie zrelaksować, mają mnie odmóżdżyć. No i ta książka była po prostu strzałem w dziesiątkę i ja trafiam właśnie do tego grona, gdzie tą książkę Wam polecam. Kolejnym e-bookiem jest Głusza. Jest to thriller osadzony w amerykańskim miasteczku na takim odludziu, gdzie w lesie mamy ośrodek wypoczynkowy i tam do tego ośrodka przyjeżdża nasz główny bohater ze swoją e, nastoletnią córką. Wszystko byłoby okej, gdyby nie to, że dwadzieścia lat temu w tym ośrodku doszło do morderstwa, gdzie morderca zbiegł. Wszystko byłoby okej, gdyby nie dziwni tubylcy, którzy mają problem z ludźmi, którzy do tego miasteczka przyjeżdżają, gdzie przyjeżdżają tylko i wyłącznie w celach turystycznych, ale też tylko i wyłącznie w celach sensacyjnych. Chodzi tutaj o to morderstwo, które miało miejsce kilkadziesiąt lat temu. Z tego, co słyszałam, to fani Harlana Cobena mogą się zawieść, bo chyba on gdzieś tam napisał bardzo podobną powieść, więc jeśli takową książkę czytaliście, to możecie się w tym przypadku zawieść. Ja się nie zawiodłam, dlatego że ja jeszcze nie miałam styczności z twórczością Cobena, ale chciałabym kiedyś to zmienić. Natomiast Głusza to naprawdę klimatyczny thriller, osadzony w tym amerykańskim miasteczku i jeśli dodamy do tego naprawdę dziwnych tubylców, morderstwo, które wydarzyło się dwadzieścia lat temu i wierzenia pogańskie, to myślę, że ten thriller spodoba się wielu osobom i mam nadzieję, że ktoś z Was po Głuszę sięgnie. Oczywiście nie jest to książka bez wad, momentami te pewne sytuacje były dla mnie absurdalne i ja nie mogłam w nie uwierzyć. One czasami nie pasowały e, całościowo do tej książki, ale pasowały e, do tej dziwności, jeśli chodzi o tubylców, którzy mieszkają tuż za lasem, e, tuż obok e, tego ośrodka wypoczynkowego. Więc ja tą książkę osobiście rekomenduję i daję jej cztery gwiazdki na pięć. W kwietniu udało mi się przeczytać trzeci tom Heartstoppera i tutaj finalnie dałam tej, temu komiksowi, temu tomowi pięć gwiazdek na pięć. Uważam, że jest to jak na razie najlepsza część tej serii. Ta słodycz, która ciągnie się od pierwszego tomu i myślę, że będzie tak no, trwała przez całą serię. W tym przypadku przełamana jest bardzo ważnymi i ciężkimi tematami i myślę, że To sprawia, że ten tom jest wyjątkowy i, i nie mogę doczekać się kontynuacji. Jest to seria komiksów, która skradła moje serce. I jeśli uważacie, że ta, ta powieść graficzna wyskakuje Wam z lodówki, to myślę, że w tym przypadku to dobrze, że z tej lodówki Wam wyskakuje, dlatego że to komiks, który nie jest um, jakiś taki infantylny, mimo tego, że może się Wam to wydawać, że jest to głupie i właśnie infantylne, to tak nie jest, dlatego że tutaj wszystko do siebie pasuje, że to w tym przypadku tak ma być. Tak to jest napisane, tak ta kreska wygląda, tak bohaterowie ze sobą rozmawiają w taki, a nie inny sposób i to naprawdę sprawia, że ta seria jest wyjątkowa, że jest jedyna w swoim rodzaju. I ja od siebie oczywiście tą serię polecam całym sercem i w tym przypadku daję pięć gwiazdek. Przedostatnim e-bookiem są Wizje Anny Krystaszek. Jest to książka, która mnie zawiodła. No powiedzmy sobie szczerze, ta książka była przewidywalna do bólu. Mamy tutaj dziewczynę Paulinę, która trafia do szpitala psychiatrycznego, dlatego że ma takie bardzo mroczne wizje i ona sobie z tym wszystkim jakby nie może poradzić. Lekarz, który prowadzi tą pacjentkę, też ma jakieś takie pewne podejrzenia, ale co chwileczkę osoba Pauliny jakby się zmienia, więc ta diagnoza no nie jest prawidłowa. No i pewnego dnia ta dziewczyna prosi lekarza, żeby z nią porozmawiał i ona mówi o morderstwie, które ma się wydarzyć i to morderstwo się wydarza. Mężczyzna zostaje zamordowany i, ten le- i temu lekarzowi zaczyna coś świtać i on wtedy mm, kontaktuje się z policjantami. No i od tego czasu mm, ta akcja przyspiesza i nabiera jakby tempa. Natomiast nie, trzy razy nie. Tutaj autorka miała naprawdę bardzo szerokie pole do popisu. To był taki potencjał, to można było ugryźć na milion sposobów, a autorka poszła um, po najniższej linii oporu i to się nie udało. No po prostu ja po kilkudziesięciu stronach wiedziałam, jak to się zakończy. Bohaterowie niemiłosiernie mnie irytowali, szczególnie takie powiedzonka charakterystyczne dla jednego z bohaterów. Bohaterowie też nie byli świetnie wykreowani, też nie mieli jakichś takich specyficznych cech charakteru, które by odróżniały um, od innego bohatera, więc Daję tej książce finalnie no, dwie gwiazdki na pięć. No, tą jedną gwiazdkę daję więcej z tego względu, że no, był pomysł, początek mnie naprawdę zaangażował, że czytałam z zapartym tchem, no ale się zepsuło finalnie i są dwie gwiazdki, więc ja osobiście tej książki nie polecam, są lepsze. I ostatnim e-bookiem jest książka z ramienia literatury młodzieżowej Riki i drogi. Jest to książka o chłopcu Matwiju, czternastolatku, który ma zespół Aspergera i zespół Aspergera mieści się w spektrum autyzmu. Jest to książka, myślę, świetnie napisana, natomiast ja osobiście nie zżyłam się emocjonalnie z Matwijem i bardzo, bardzo, bardzo nad tym ubolewam, bo ta książka jest naprawdę książką specyficzną, ale napisaną w taki sposób, że no trafi do szerszego grona odbiorców, natomiast ode mnie tutaj Riki otrzymuje trzy i pół gwiazdki na pięć, ale tylko między innymi przez to, że nie było tego związku emocjonalnego, że nie było chemii między nami i momentami no nie miałam ochoty po tą książkę sięgać z powrotem, kiedy ją odłożyłam, to no nie miałam siły ani chęci do tego, żeby wziąć tą książkę w swoje ręce i ją kontynuować. Ja też miałam takie mm, większe oczekiwania wobec niej, z tego względu, że um, wstęp do tej książki dla mnie był najlepszy z całej tej powieści. Jeśli chodzi o wstęp, to tutaj autor mówi, że nie otrzymamy tutaj jakiejś takiej bajki, nie otrzymamy rzek, nie otrzymamy zamków, bo nie na tym tutaj skupia się ta historia. Skupia się na chłopcu, który musi poradzić sobie z przeszłością, który ma ten autyzm, który żyje zupełnie inaczej niż osoba zdrowa. Nie mówię, że autyzm jest chorobą, bo nie powinno się tak mówić, natomiast no, autyzm sprawia, że człowiek jest inny, jest, no jest wyjątkowy, natomiast mm, on żyje inaczej niż my. Osoba ze spektrum autyzmu e, ma taki mm, ułożony plan dnia. Nie mówię, że wszyscy, bo e, też nie znam osobiście osoby, e, która mm, jest w spektrum autyzmu i, i też na pewno no, nie można wszystkich e, takich osób wsadzać do jednego wora, bo, bo to nie o to tutaj chodzi. Natomiast w przypadku Rickiego ma ułożony właśnie plan dnia i jeśli jedna rzecz z tego planu ucieknie, wypadnie, to jego życie po prostu rozpada się na kawałki, bo coś jest nie tak, wkrada się taki chaos i Matwi no nie może sobie po prostu z tym wszystkim poradzić. I też na jego życie ma na pewno wpływ przeszłość.
która wkrada się do jego teraźniejszości i na pewno będzie miała jakby wpływ na jego przyszłość, kiedy on będzie już dorosłym mężczyzną. Uważam, że super, że ta książka została wydana, że została napisana, że autor odważył się tutaj wpleść swoje mm, autobiograficzne momenty, że postanowił tę książkę wydać. Ta książka mm, nie jest wesoła, jest to książka przede wszystkim smutna i nostalgiczna, ale myślę, że ten smutek i nostalgia idealnie oddają życie osób mm, z zespołem Aspergera. I to tyle, jeśli chodzi o to moje podsumowanie kwietnia. Dajcie mi koniecznie znać, czy do którejś książki Was przekonałam. I możecie mi również w komentarzu napisać, ile Wam książek udało się przeczytać w ubiegłym miesiącu i czy może był jakiś ulubieniec. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!